Pandemia i liczne lockdowny sprawiły, że w wielu rodzinach pojawiły się konflikty na linii rodzice-dzieci. Rozwiązaniem problemów może być szczera rozmowa. Warto jednak nauczyć się, jak ją właściwie poprowadzić. Pomocą może być program Szkoła dla Rodziców, wspierany przez Miejski Zespół Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie. To spotkania dla wszystkich, którzy szukają sposobu na nawiązanie głębszych i cieplejszych relacji z dziećmi. Jego głównym celem jest wspieranie rodziców w radzeniu sobie w codziennych kontaktach z dziećmi i młodzieżą. Zajęcia odbywają się w wielu szkołach i innych miejscach w Olsztynie, między innymi w świetlicy terapeutycznej numer dwa, a dzięki wsparciu M Z P I T u są całkowicie darmowe.
Na każdych zajęciach też omawiamy jakby inny temat, tak? To jest cykl takich dziesięciu spotkań i każde spotkanie jest poświęcone innemu tematowi. To są tematy takie dotyczące właśnie tego, w jaki sposób reagować na emocje dziecka, jak zachęcać do współpracy, do samodzielności, jak rozwiązywać konflikty.
M Z P I T od lat promuje taki, takie formy, dzięki którym budowane są prawidłowe relacje w rodzinie, bo te relacje w rodzinie są takim najważniejszym narzędziem, które sprzyjają profilaktyce wszystkiego, uzależnień, sprzyjają temu, że motywacja do nauki dla uczniów jest lepsza. Wszelkie działania są podparte, to fundamenty właśnie relacji w rodzinie.
Spotkania są szansą na naukę umiejętności lepszego porozumiewania się, refleksję nad własną postawą wychowawczą czy wymianę doświadczeń. To także krok ku głębszej relacji, dającej zadowolenie i poczucie wzajemnej bliskości. Dla wielu uczestników spotkania są nauką dialogu i kształtowaniem więzi opartych na wzajemnym szacunku rodziców i dzieci.
No ja dlatego jestem tutaj, żeby właśnie lepiej poznać te emocje mojego dziecka, uczucia, żeby po prostu pomóc mu poradzić sobie nie, nie, nierzadko w takich trudnych dla nas sytuacjach, dla dziecka, dla nas.
Dlaczego warto? Przede wszystkim kontakt z innymi ludźmi. Że nie zostajesz człowieku sam z sobą i zamykasz się, tylko rozmawiasz z innymi. Pomimo sytuacji, jaka panuje ogólnie teraz na świecie, że ludzie się zamykają, my mimo wszystko jednak, pomimo problemów, trudności, jednak tu jesteśmy i rozmawiamy.
Zajęcia Szkoły dla Rodziców prowadzone są również w Centrum Rozwiązywania Problemów Dzieci i Młodzieży przy ulicy Pstrowskiego w Olsztynie.
Ja zachęcam wszystkich, którzy jeszcze nawet nie są rodzicami, do tego, Żeby poszerzać swoje umiejętności wychowawcze, żeby się poprzyglądać też temu, jak to jest być rodzicem, jak to jest mieć dziecko i w jaki sposób budować relacje ze swoim dzieckiem, tak żeby była ta relacja właściwa.
Program Szkoła dla Rodziców jest projektem profilaktycznym o potwierdzonej skuteczności, a nabywanie kompetencji rodzicielskich wpływa pozytywnie na relacje z dzieckiem. Silna więź z rodzicem zabezpiecza dziecko przed podejmowaniem ryzykownych zachowań. Warto więc postawić na dobrą relację.